Cześć, z tej strony dla was Muszkin i dzisiaj pozdrowimy sobie Marcina S. i chleb. Tak, pozdrowimy sobie chleb. Wiem, że trochę zabawne, ale niektórzy z was, no, mają naprawdę ciekawe niki na YouTube. Ale nieważne. Co będziemy dzisiaj robić? W dzisiejszym odcinku na razie będziemy sobie nawozić, a jak coś się stanie ciekawego, jakiś zwrot akcji, również się o tym przekonamy. Właśnie. A czy krówki coś wyprodukowały? Oczywiście, że nie. A i te łowiecki tutaj się łobijają? Ale nieważne. Nieważne. Pan Wieś już sobie sieje. To my sobie nawieziemy, moi drodzy. Ej, co to jest? Nie wiem, co to było, ale nawieźmy sobie po prostu nasze zbóżka. Nie wiem, ile z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że na tym zyskamy. Pana Jaka dzisiaj po prostu wyręczymy. Chłop ma dzisiaj wolne, bo i tak nie ma nic chłop do roboty. Chyba że jakiś facet y, kupi przyczepę, to wtedy go każemy mu przyjść. No ale generalnie, no cóż. Sami widzicie, że jest po prostu fajnie. Tak przyjemnie. Prawdopodobnie moglibyśmy mu dać po prostu pole do skoszenia. Bo lubi tymi New Hollandami jeździć. Wprawdzie New Hollanda mam jednego, ale mi wystarcza w zupełności. Wiecie, New Hollanda w sensie kombajn. Ale kiedy... A zaraz, ja, jak jednego New Hollanda? Przecież mamy fajniejsze maszy- inne maszynki tej marki. Przecież mam prasę. Bardzo efektowną prasę.
Ja mam wrażenie, że po prostu mi się zaraz nawóz skończy.
Panie
I co wtedy?
pod filmikiem.
Nic nie będzie. Ani to nawozu. No a trawa nie chciała wyrosnąć ostatnio. Ale jest dobrze. Bo na pewno coś dzisiaj zarobimy. pięć procent, co? O. Panie Wiesiu. Dokończ to pan. Mm.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie skromne małe proekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Albo nie. Nie będziemy nigdzie jechać, bo jak y, dostawa, to nie ma co. Nie jesteśmy takimi gigantami, żeby po prostu zbierać po prostu plony. No zaś. Zwłaszcza, że za niedługo pieniędzy potrzeby, będziemy potrzebować. Jestem ciekaw, co zrobimy wtedy.
Teki ładne, miłe panie, papierkową kasę
Bo gospodarz w takiej sytuacji mi chyba nie pomoże.
przez to na traktorze siedzę i dzień cały ziemi, nawet w poniedziałek.
Ale zobaczymy. Co to ma, miało być? No już.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda. Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopie.
Dopryskamy, żeby było. No i teraz tutaj będziemy się za robotę. Czuję, że to będzie dużo roboty tutaj. No ale zobaczymy, spokojnie. Mam wrażenie, że nie będzie tego, dużo z tego nie wyjdzie.
Ze mnie niezły, wszystko zbieram, gorzej z podkładaniem, bo to grubszy temat.
Ale zobaczymy. Nie należy tracić nadziei, bo na pewno coś
Mógłbym w ogrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć szlifierką, no i drzewo dziabać.
zrobimy. No nic. Nawieziemy sobie dzisiaj to, to pole, a później będziemy myśleć o jakichś żniwach.
Młody rolnik ciągle szuka żony, wszystkie nosem kręcą, ory.
Znaczy się nie tyle żniwach, co po prostu będzie trzeba trochę
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla, dobra żona musi gąsiorów pilnować.
skosić. Ty. A może właśnie w następnym odcinku to żniwować? Pytanie tylko po co?
Nie wiadomo, czy w ogóle wrośnie ta pszenica, tak? To jest pszenica? Tak mi się zdaje, że chyba właśnie tak. Dobra, no nic.
Zwane panie wnoszone są kontakt.
No widzimy.
Pod filmikiem w opisie jest.
Było dobrze. Chyba jednak nie wszystko po prostu nawieźliśmy. Tak mi się wydaje. No, chyba nie wszystko. Bo strasznie mi to schodzi.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, kąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
No już. Co to wszystko? Tak myślałem. W sumie jest nawiezione, to nie ma co się przejmować. Zaraz skontrolujemy sobie krowy i zobaczymy,
I ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę panie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały, grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
ile po prostu no naprodukowały tego mleka. Czy możemy już sprzedawać, czy lepiej poczekać? Hmm, dobrze by było, gdyby, gdyby coś się naprodukowały. Hmm. No i w następnym odcinku prawdopodobnie sobie sprzedamy to mleczko.
Komunika wysoka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
Ale co to?
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
Co, co to jest? Co, co tu się stanęło? No nic, statystyki. Krów mamy dziesięć krów. No nic. My dzisiaj troszkę tu krótki odcinek i nie, niezbyt ciekawy, ale
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
zobaczymy.
Umiem w ogrodzie coś tam spawać,
Tia. Czyli na razie naprawdę mam osiem krów.
drzewo dziabać.
Tu są cztery krówki. Co? Nie, dziesięć krów. Dobrze liczę.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Sobie krówki chodzą.
Wszystkie nosem kręcą, widzę żony.
Oweczki też pewnie będą zaraz.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
Ej, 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 ej.
Gąsiorów pilnować.
Co, co, co to jest? Co to jest? Zobaczmy sobie to. Mm, jakie tu małe jest ludzie. E, małe to jest. Strasznie, ale ciekawe. Nie powiem. Ciekawe to jest. Patrzcie.
Zainteresowane panie proszone są kontakt.
Ej. Ale bajer.
W opisie jest mail.
Ile mamy... Właśnie, ile mamy łuków trawy? Siano osiemdziesiąt procent. Hmm. No nic. Chyba to będzie koniec na dzisiaj. Dziękuję za dotrwaliście do tego momentu. I ta. Właśnie, to jest jakiś taki eń. Krowy nic jeszcze nie naprodukowały chyba.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat siedzę sobie na wsi,
Miałem kończyć materiał, ale może się wszystko wydarzyć.
małe gospodarstwo proekologiczne, korów mam dwadzieścia.
A nie. Nie wydarzy już się już chyba nic dzisiaj. A może właśnie wydarzy? Słuchajcie. Kombajnu już nie będziemy dzisiaj chować. Słuchajcie.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie, przez to naproszę się tydzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Ale kosi kosiarkę moglibyśmy po prostu zastosować dzisiaj. Będzie szybka akcja, dlatego że nie zostało nam zbyt wiele czasu. Ale no cóż.
Ciągnik mam Skoda, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką godać szkoda, dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol,
Panie Wiesiu, wyko wykosisz mnie to pan, dobra? Cieszę się. Dobra. Pan Wiesiu dzisiaj to wykosi. To jest, musi być dzisiaj szybka akcja. Dlatego, że nie zostało dużo czasu. A może po prostu być
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
naprawdę bardzo ciekawie. Szybko, szybko, szybka akcja. Nie ma czasu.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć Wierką, no i drzewo dziaba.
No już chłopaki, szybka akcja. Pana Jarka nie będę angażował, bo obiecałem mu wolne dzisiaj. Dobra.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Panie Wiesiu, na litość boską. Dobra.
Wszystkie nosem kręcą, widząc mego ziory.
Nauczymy się po prostu, żeby zachować, zachowywać, że tak powiem, odstęp.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Bo naprawdę chcę zro- zrobić robotę dzisiaj szybko. Albo panie Wiesiu, zgrabi mnie to pan. Dobra. Pan się górze z tym, tym koszeniem, to ja to zrobię, bo dzisiaj musi być szybka akcja.
Zainteresowane panie proszone są o kontakt pod filmik.
No już.
W opisie jest mail.
Wiem, już miałem kończyć odcinek dzisiaj, ale skoro rosła trawa, to zawsze będzie to jakiś niespodziewany zwrot, zwrot akcji. Kurde, gdzie ja to schowałem? Zgrab, zgrabiareczkę swoją. Tutaj, dobra.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Coż pan robisz, kurna? Dobra. Z tamtej strony weźmiemy. Zobaczymy, ile czasu nam to zajdzie. Ale mam nadzieję, że to będzie szybka akcja. Dobrze by było, gdyby to była taka szybka, jak mi się wydaje. A jak nie, to trudno, ale naprawdę przydałoby się zrobić to na, na jednym odcinku.
Lubię ładne, miłe panie,
Wiem, że trochę późno zacząłem, no ale kurde,
pracę często na to na traktorze siedzę i dzień cały,
to musi być bardzo szybka akcja.
nawet w poniedziałek.
Panu Wiesiałem witałem po prostu przetrząsarkę, to teraz jedziemy po New Hollanda szybko.
Mam wieśłoka, podoba, do lekkiej ciężko go dać szkoda, dbam o niego bardziej własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
Nie wiem, ile z tego dostaniemy, ale to szybka akcja musi być. Bardzo szybka akcja. Już, jazda, szybko.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko go rozbiera.
Nie patrzymy na to, że czeka na zadanie, tylko musimy
Gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat. Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać.
szybko to spresować.
Wolę ciąć szlifierką, no i drzewo dziabać.
Dobra, zaraz będzie kolejna belka. Stój. Dobra.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony. Wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory. Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
No, następny pasek szybko. Musi to być zrobione.
Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
No i coś boską. Panie Wiesiu, co pan wyprawia? Dobra. Nie, nieważne, dokoń, dokończę to przetrząsanie, bo szybko musimy to dzisiaj zebrać.
Zainteresowane panie, proszę o kontakt.
No nic. Mam nadzieję, że do, zmieścimy się w dwudziestu minutach, może dwudziestu paru.
Filmik.
Zobaczymy, co z tego będzie. Najwyżej będę musiał ciąć y, po, po kosztach, tak? To się chyba cięcie po kosztach nazywa. Ale nieważne. Biorę szybko Ursusa. I dokąd dzisiaj jedziemy? Chyba do baranów. Szybko statystyki. Yy, krowy czy... Dobra, barany dostaną dzisiaj jedzenie.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, babka wieścia, wino w nich przepyszne.
Szybko to musi być... Yy... Szybka, szybka akcja, yy, panie Wiesiu. Musimy skończyć yy, w dzisiejszym odcinku wszystko. Tu najwyżej będą mijaczki, ale trudno się mówi.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie. Przez to mam traktorze, siedzę i dzień cały,
Jak wrócę do baranu, z baranów, to chcę widzieć yy, maszynę w bezruchu.
nawet w poniedziałek.
Więc radzę ci to skończyć, panie Wiesiu. Dobra, nieważne.
Ciągnik mam Eślika, wszystkim się podoba.
Dobra, jedziemy szybko. Kurde.
Ciężkiej roboty w ciężką go dać szkoda.
Będę musiał zaangażować niedługo pana Jarka.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie. Leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
Co? Sprzedałem trawę? To dobrze. Bo jakby kończyło się, kończyły się pieniądze. Trudno.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram.
Jak skończyły się pieniądze,
Gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
no to to chyba świadczy tylko jednym.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać. Wolę ciąć szlifierką, no drzewodziabać.
Kurde, zaraz będziemy musieli zaczynać w następnym odcinku żniwa. Kurde. Dobrze by było to skończyć dzisiaj. No i skończymy.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony. Wszystkie nosem kręcą, widząc te gąsiory. Dla mnie najważniejsza ich hodowla.
No i spokojnie skończymy te żniwa dzisiaj.
Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Adam krom, bo... Bo barany mają, a krowy nie. Dobra, dziękuję wam, że dotrwaliście do tego, tego momentu. Niestety muszę kończyć odcinek. Dziękuję, że ze mną byliście razem. No i cześć. W następnym odcinku żniwa.